I am the heart and soul of the Enclave.
Cześć! Tu Gurthang i wracamy do Fallouta trójeczki
That is to say, I am the voice, heart, and soul of America.
i do tej stacji. Tutaj właśnie zauważyłem, że ktoś we mnie próbuje niezdarnie strzelać.
But only together, together, can we hope to reach our full potential.
Weźmiemy karabin myśliwski, który jest też bardzo celny i spróbujemy gościa zdjąć.
The way we were before the war.
Gdzie jest karabin myśliwski?
Whole, beautiful, powerful.
Nie, nie myśliwski, snajperski.
One Enclave, one America, now and forever. We've got to part now, you and I, but don't be sad, America. The Enclave is working tirelessly to rebuild this great nation, so you don't have to. Till next time, this is John Henry Eden signing off.
Uh, ostatni strzał. Ostatni strzał gościa zdjął. O, dobra, niech będzie pistolet maszynowy. O, reklama Vault-Tec. Strażników. No zobaczmy, co to za strażników.
Repeating message. This is Butcher of Riley.
Strażnicy Raili. E, zaczekajcie, zadania. W podziemiach Muzeum Historycznego. Gdzie to są? Gdzie jest to muzeum? Powrotem na stację wracać? Mam trochę za dużo ammo marnuję na tych pajaców. Trzeba wziąć jakąś broń, która ich na jeden strzał rozwali. <clears throat> Dziękuję za kartę. Nie traf... To żart. Z tej odległości nie trafić w łeb.
Hmm. Gdzie my mamy się udać tu? Plecy. Stąd się trzeba wynosić. Promieniowanie jest za wysokie. Co to? A, pułapki. Czy my tam mamy się udać? Tam mamy się udać. Ale ja sobie zawsze lubię poeksplorować, więc zobaczymy, co jest tu. A dobra, tam jest to pomieszczenie, które widziałem z góry. <gasps> Tak, teraz nie trafisz w ten łeb. Trzeba uważać na pułapki, ktoś na górze zostawił je. Tam na górze jest droga do miejsca, do którego zmierzamy. Dla dwóch kapsli. Dałem się poharatać. Dobra, tu jest ktoś. Tuś, coś. Pogadamy z nim.
Morning. Hey there.
Z nią. Hmm. Nabój pięć milimetrów. Nie, bo nie mam. To się przyda. I tylko to.
Another satisfied
Się gościuwa tu wybroniła, to nie wiem. Dobra, tędy żeśmy... Tam też przychodziliśmy. Dobra, nie, stacja metra. Tu nie będziemy. Idziemy do misji. Już trochę za daleko z tą eksploracją. Wybiegam.
Good to see you.
Hmm, tu też są jeszcze jakieś pomieszczenia. A, dzień dobry. Koniec broni. A wielka szkoda. Niech będzie laserówka. Kurde, nie zauważyłem tej pułapki. What the? To ile ich tu było? Jedna musiała przy drugiej gdzieś leżeć. Kurde. Stimpaki są na wagę złota. Dobra, tu jest wyjście. Czyli to nam nie będzie potrzebne. Widzę kolejną pułapkę. O, małe przypomnienie, gdzie mam iść. Już wiem.
Good to see you.
Gdzie mamy iść? Gdzieś tam. No właśnie, gdzieś tam. Może tu na górze. No ty spadaj, no.
Dobra, jednego mniej, drugiego i trzeciego mniej. No super, no ale gdzie są... Gdzie jest to przejście, którego ja szukam, bo to jest pod ziemi muzeum. Po stimpakach ani śladu. <laughs> Karton papierosów gościu miał przy sobie. Yy, nic, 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 nic. Nic. Bywa. O, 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 ty mi się, po to mi się przyda. Gościu będzie mi czyścił drogę. Sprawdzę, nic nie ma. Geniusz. No i dobra. Mamy gościa i mamy jeszcze coś, co się mi bardzo przyda.
Metro security protocol initializing.
Mapa metra. Będziemy już biegali po omacku. A jednak musimy biegać po omacku.
Station security grid offline.
No, stadnina cała. Schodzimy niżej. Więcej tych śmieci tu jest pewnie. Tam.
Psy. Ciekawostka, te psy są twardsze niż te gule. Wściekły pies. No i dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Tu są jakieś drzwi. W środku jest piesek. Nie, nie w środku. Są steampaki. I się opłacało tu wchodzić. Co my tu jeszcze mamy? O, to się przyda, ślusarstwo ilustrowane. Mentanty, pale kolejowe. Jak na razie nie jest mi potrzebne. Posterunek zniszczony. Ale ammo jest, więc nie pogardzę. O, zawsze się przyda. Kolejny bandyta. Szkoda, że broni nie ma, bo też mi się przydał magnum do naprawy. A ty... Jak to bydle takie twarde się robi. Jakbym miał shotguna, to by było lepiej. Tak, trzeba będzie to otworzyć. Tylko że z tego co widzę, tu nie ma żadnej
Hiding from me? Better hope I don't find you.
Jest.
This is gonna be fun!
Z czym do ludzi? E, gazetka. Się przyda. Whisky. Moja żono. Szkoda, że nie ma z kim z bilarda grać. Nie ma żadnych skrzynek z ammo? Nie ma. Tu jakiś posterunek jest. Uch, będzie broń do naprawiania. Nie. Nie mówcie mi, że gra się wywaliła w tym momencie. No i się gra wywaliła. No i wracamy do miejsca, w którym nam się gra zapisała. Nie wiem, o co chodzi z tymi błędami.
Come on,
Łysa baba.
boys.
Dobra, poczytamy sobie te gazetki. No. Jeszcze jeden jest gościu za plecami. Walczył, walił we mnie z broni maszynowej. Zmieniamy broń. A chiński karabin to powinno go rozwalić.
Jest i poziom kolejny. Więcej w handel. Co by tu jeszcze? Brzuch z ołowiu. Jednak dużo spożywam tych napromieniowanych rzeczy. Dobra. Dobra, ale myśmy tu jeszcze jednego typka zabili. Tu jest. Kupka popiołu z niego tylko została. Kurde, ile przydatnych rzeczy. Czekajcie. Karabin szturmowy. Obrzyn. Dobra. Nic nie ma, młot. Gazetki nie ma. Pudło. Się prześpimy. Troszeczkę. Bo postać jest ciężko ranna. Co wy z tym piwem? Wódkę się napij. Alkoholiko. Alkoholika wyhoduje, kurde. Mm. Tamtąd przyszliśmy. Mamy iść tam.
I'm gonna tear you up.
Gościu ma obrzyna. Starajmy się znaleźć jakiś kawałek tej baby, co ją rozerwało. Nabój. Sam pistolet nie jest potrzebny do niczego. Mm.
Tylko puste butelki zostawili. Skąpiradła. I teraz pytanie, gdzie ja mam iść, żeby się tam dostać? Tu jest niby jakiś tunel poboczny. O, ma strzelbę. Bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, mi ta broń jest potrzebna. Hmm. No, musimy się gdzieś odchudzić. Odchudzimy się w ten sposób. Hmm. Dobra. Znowu nic. Trzeba, trzeba stimpaków. Jeszcze sprawdźmy, tutaj widzę jakieś radrakany leżą. Ale nic nie ma. No, zbliżamy się. Tu. No nie, nie tu. Może coś mi się myli, ale nie. Nie, no każe nam gra wracać. No to kurde, czemu mi pokazywało, że tu? Patrzcie. Ewidentnie tu mi gra każe iść.
Ja już wiem, o co chodzi. Tu jest za mną jakiś pewnie budynek. A jakże? I się nakładają markery na siebie. Dobra, wkraczamy do muzeum. I na tym zakończymy ten odcinek. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.